No witam, kochani, bardzo serdecznie. Poproszono mnie, żebym troszkę więcej, o przepraszam, zdejmę czapkę, żeby być elegancko, żebym troszkę więcej powiedział o swojej działalności na TikToku, dlatego że za chwilę, a właściwie już mija pół roku, odkąd jest moje konto na TikToku. No i trzeba by było jakoś coś powiedzieć na ten temat, bo tam społeczność bardzo mocno urosła. Może tak, kiedy tylko zaczynałem otwierać TikToka, to oczywiście była totalna zabawa. Później, kiedy wskoczył pierwszy 1000 i zorientowałem się, że można robić live'y, to mówię, o, jest fajnie. Później pojawiło się 5000, później było 10, 20, 50, 100. 100 pamiętam bardzo dobrze. To było rzeczywiście ogromne wrażenie. Wyszedłem nawet wtedy chyba o 23 z domu, żeby świętować, żeby takiego szybkiego live'a nagrać na TikToku i pozdrowić wszystkich tych, którzy no, dali mi taki kredyt zaufania i chcą po prostu mnie oglądać na bieżąco. I wtedy wszystkich pozdrawiałem. Więc tę setkę, te 100 tysięcy pamiętam bardzo dobrze. Później też pamiętam 150 i pamiętam, jak no nie tak szybko, ale zbliżało się do 200 tysięcy. Troszkę to trwało, troszkę trwało i pyknęło. 200 tysięcy. Pamiętam wtedy, zdaje się, że byłem w pracy, czymś zajęty, no i nagle spojrzałem w telefon, pyk, jest! 200 tysięcy obserwujących. Teraz jest 205 tysięcy. Chcę też zwrócić uwagę na hashtag, który sobie obrałem, wymyśliłem. Jest szalenie prosty. I to jest może też właśnie taka podpowiedź dla wszystkich twórców, którzy chcą się bawić w jakieś media społecznościowe, chcą się rozwijać. Pomyślcie o swoim znaku rozpoznawczym, ale niekoniecznie o jakiejś muszce czy jakichś dziwacznych okularach, chociaż to też pomaga, ale bardziej właśnie też o nazewnictwo. I nie szukajcie, nie wymyślajcie czegoś takiego, nie wiem, z kosmosu, żeby tylko być nieprawdopodobnie oryginalnym. To prawda, że trzeba mieć taką markę, żeby się oczywiście nie powtórzyła, żeby ktoś was nie oskarżył o jakiś plagiat, no i żeby to rzeczywiście było wasze. Natomiast czasami to zachwycające piękno jest na wyciągnięcie ręki i jest tak oczywiste, słuchajcie, że aż nieprawdopodobne. Taką właśnie oczywistością jest hashtag, który stworzyłem o moich inicjałach. Słuchajcie, hashtag Jacek Makowski. To się stało taką, można powiedzieć, moją marką na TikToku. I kiedy wrzucicie sobie właśnie na tej aplikacji hashtag Jacek Makowski, to wam tam się teraz wyświetli Taka informacja, że wyświetlono ten hashtag, uwaga, 58 milionów. Cały czas rośnie. Ja może tutaj podkreślę, że ten filmik nagrywam w połowie września 2020 roku. Co będzie za rok? Nie wiem, może tam będzie 200 milionów, trudno mi powiedzieć. Na tą chwilę jest 58 milionów wyświetleń. Także jeśli przyjdzie Wam do głowy, żeby coś takiego robić, w coś takiego się bawić, w media społecznościowe, to szukajcie prostej marki, prostego nazewnictwa, ale też dla Was bardzo charakterystycznego. To naprawdę jest często na wyciągnięcie ręki, tak jak z moim imieniem i nazwiskiem. No taki powstał po prostu hashtag Jacek Makowski, rozpoznawalny bardzo mocno na TikToku. Jeśli mi nie wierzysz, to sprawdź. Jeśli chodzi o dalsze przemyślenia TikTokowe, to tak, wiele osób mnie pyta, a co pan będzie mówił, jak się skończy pandemia? Rzeczywiście, słuchajcie, jest teraz tak, że na TikToku bardzo dużo mówię o sprawach epidemiologicznych, które się dzieją w Polsce głównie. Czasami też mówię o świecie, ale głównie w Polsce, ale z taką nutą skupienia na szkole, na uczniach. Ktoś powie dlaczego? No, odpowiedź jest prosta. Po prostu jest na to nieprawdopodobne zapotrzebowanie. Ludzie mnie pytają, a co pan będzie nagrywał na TikToku, jak się skończy pandemia? To prawda, słuchajcie, że teraz głównie nagrywam na TikToku sprawy związane z epidemią, szczególnie w Polsce, chociaż też w Europie i na świecie, ale głównie w Polsce i z taką nutą, z takim spojrzeniem szczególnie na szkołę i na sprawy uczniów. Ktoś powie, dlaczego? No słuchajcie, odpowiedź jest bardzo prosta. Jest na to bardzo duże zapotrzebowanie. Jak ja puszczę, słuchajcie, filmik na swoim profilu TikTokowym w sprawie, kiedy wracacie do szkoły, mówię o uczniach, kiedy będzie nauka zdalna, a kiedy będzie stacjonarna, jakie wymogi są GIS-u w szkole, czy trzeba będzie nosić maseczkę, czy nie, to oglądalność jest przeogromna. Dlaczego? Dlatego, że często jest tak, że młodzi ludzie potrzebują szybko informacji i takiej pewnej. Ktoś powie, no dobrze, ale to mają w radiu, w telewizji. To fakt, ale żeby wysłuchać wiadomości w radiu czy w telewizji, po drodze też trzeba posłuchać kupę innych wiadomości, które im są w ogóle do niczego niepotrzebne, ani tym się po prostu nie interesują. Ktoś powie, no dobra, ale w internecie mogą sobie kliknąć, kiedy powrót do szkoły. No to dobrze, ale też im się wyświetli artykuł na 5-10 stron i im się nie chce szukać i czytać.
To dotykamy innego problemu. Dotykamy tego problemu, że ludzie młodzi, ludzie ze świata TikToka, Facebooka, nawet YouTube chcą tu i teraz, natychmiast, szczególnie ci TikTokowi, bo taki jest TikTok, 15-60 sekund. On uczy ich natychmiastowości. Tu i teraz. Ja chcę wiedzieć tu i teraz, krótko i na temat. No i tego nie znajdują. Właśnie na stronach internetowych nie znajdują tego w wiadomościach, w telewizji, w radiu, bo tam przy okazji są inne rzeczy, gdzie jak zanim dotrą do tego, co ich interesują, muszą tamtego wysłuchać. Albo te, które ich interesują, są podane zbyt zagmatwanie, albo tego jest zbyt dużo i tego też nie rozumią. Natomiast ja pozyskuję te informacje, staram się i o to bardzo zabiegam, żeby to były informacje naprawdę pewne, sprawdzone, z różnych źródeł, wyciągam prawdę i podaję je w taki sposób, żeby oczywiście, tak jak TikTok podpowiada, żeby zmieścić się w 15 sekund albo też w 60 i żeby, słuchajcie, było to dla nich zrozumiałe, czytelne, jasne. To jest właśnie istota całej tutaj sprawy. Czy to na tym zrobiłem sukces? Być może, że tak. Ktoś pyta, a co będzie dalej? Nie możemy się ograniczać tylko do tej kwestii, bo rzeczywiście przyjdzie moment, kiedy pandemia się skończy. Nie ulega wątpliwości. Natomiast życie jest tak przebogate, że nie wiemy, co nowego się zacznie. Niekoniecznie to musi być jakaś tragedia, jakaś kolejna pandemia, jakiś kolejny wirus. Mogą to być inne rzeczy, ale ja, jako osoba, jako człowiek, jestem otwarty na wszystko, co się dzieje. I jeśli będzie zapotrzebowanie społeczności TikTokowej na jakieś inne informacje, a będzie to badane, można powiedzieć, w sposób bardzo prosty, na co jest wzięcie, bo widać to po wyświetleniach, czego młodzi ludzie żądają, chce im się oglądać, czego potrzebują, no to to będzie robione. No ale czy wszystko? No pewnie, że nie wszystko, bo jeszcze muszę przefiltrować to przez swoje wartości, przez swój kanon, przez swój kręgosłup moralny. Przecież nie można się ograniczać tylko do ilości wyświetleń, bo jeśli miałbym iść takim tokiem myślenia, no to musiałbym chyba ściągnąć majtki i wtedy byłyby miliony. Być może, bo to byłoby ciekawe, że ktoś coś takiego zrobił. Ale przecież nie tędy droga. Nie o to chodzi. Więc nie tylko wyświetlenia, to też ważne jest, bo to daje sygnał, co ludzi młodych interesuje, na co jest zapotrzebowanie, ale jeszcze musi być to przefiltrowane przez kręgosłup moralny, przez to, jakie są moje kryteria wartości i tak dalej. I idąc tą płaszczyzną, będzie można powiedzieć, co dalej. Na tą chwilę głównie jestem w nurcie szkoły, ucznia, tego, co tam się dzieje, w perspektywie takiej, jaka jest, czyli 2020 rok pod znakiem epidemii, pandemii. Co będzie dalej, nie wiemy. Ale jak przyjrzysz się mojej działalności na TikToku, to oczywiście nie ma tam, jakiś robal mi tutaj <laughs> wszedł na nogę, nie ma tam, słuchajcie, tylko znów spraw szkolno-epidemicznych. Pojawiają się, co prawda w mniejszej ilości, ale sprawy gdzieś tam motywacyjne, sprawy związane czasami z miłostkami i z zawodami, jak sobie z tym radzić, ze sposobem uczenia, z tym, jak wypracowywać w sobie jakąś uwagę, jakieś skupienie, z którym coraz częściej młodzi ludzie mają problemy. Tam też to znajdziecie. Więc zapraszam, wystarczy właściwie albo uruchomić na TikToku hashtag Jacek Makowski, albo po prostu wpisać Jacek Makowski i już tam będziesz mógł, mogła prześledzić, co się tam dzieje. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy też z TikToka przeszli tutaj na YouTube. Tak jak widzisz, na YouTubie za dużo się nie dzieje. Rzeczywiście przyznaję, YouTube'a jest społecznością, aplikacją, takim medium znacznie bardziej wymagającym, żeby tutaj nazbierać odpowiednią oglądalność. No, taką jak na TikToku to pewnie graniczyłoby w moim przypadku z cudem, chociaż nigdy nie wiadomo, ale rzeczywiście jest to trudne, żeby tam nazbierać, tutaj na YouTubie nazbierać taką społeczność jak na TikToku. To jest jedno, a drugie, YouTube'a jednak zabiera więcej czasu, bo trzeba, słuchajcie, ten filmik stworzyć jednak dłuższych rozmiarów. Podlega później pewnej jakiejś tam obróbce. To wszystko wymaga czasu, a ja no nie zawsze takim czasem dysponuję. W tej chwili troszkę tak, ze względu na to, że jestem na plenerze, w plenerze, że troszkę mam takiej przestrzeni czasowej, więc na to sobie w tej chwili pozwoliłem, ale nie zawsze jest na to czas. Pozdrawiam, zapraszam. Jeśli Tobie chodzi po głowie, żebyś coś tam zaczął działać na TikToku, to pamiętaj o tym, że to jest przestrzeń, która wciąż jest do zagospodarowania.
Jak ja po raz pierwszy włączyłem TikToka, tę aplikację, to mnie się wydawało, że to nie jest totalnie dla mnie miejsce, ponieważ tutaj są jakieś tylko tipy, tu tylko tańczą, tu się wygłupiają, tu prowokują, tu się pojawiają też jakieś elementy takie, no nie wiem, erotyczne, coś, to nie jest dla mnie po prostu. Okazuje się, że jednak nie. Coraz więcej ludzi tam się pojawia też starszych, ale też takich, którzy przeszli albo w ogóle nie tańczą, a mówią. TikTok jest również dla tych, znów coś lata, TikTok jest również dla tych, którzy chcą coś powiedzieć. I coraz częściej się o tym przekonuję, ilekroć włączam TikToka i ilekroć sam coś nagrywam, bo widzę, że jest naprawdę na to zapotrzebowanie. Tak jakby te wszystkie proste, takie bardzo proste, nie chcę powiedzieć prostackie, ale proste formy, takie taneczne, troszkę zaczynają tam się wypalać, a coraz większe zapotrzebowanie jest właśnie na posłuchanie pewnej myśli, pewnego kontentu, pewnej jakiejś, no jestem daleki od ideologii, żeby tak mówić, ale właśnie może trzymajmy się tego, pewnej myśli, którą ktoś ma do przekazania w sposób właśnie taki w miarę krótki, bo 15-60 sekund to jest mało, ale też jakaś kwintesencja. Przynajmniej czasami to wychodzi. Nie zawsze. Na początku będzie ciężko, bo jesteśmy przyzwyczajeni do gadulstwa, do rozgadywania się, no właśnie tak jak tutaj na YouTubie, że można gadać i gadać, później ewentualnie się to poobcina, albo i nie, a na TikToku będziesz miał 15-60 sekund, no i tam naprawdę, żeby coś przekazać sensownego, to trzeba najpierw trochę o tym pomyśleć, żeby się w tym reżimie czasowym zmieścić i żeby to było w miarę logiczne, w miarę sensowne, no żeby to po prostu cokolwiek społeczności odbiorcy dało. Spróbuj. Zobaczysz, że na początku nie jest to takie proste. Przez 15 albo 60 sekund powiedzieć kwintesencję, coś sensownego, żeby spotkało się to z odbiorem. No jeszcze muszę dopowiedzieć przykrą rzecz, która tam jest. To jest właśnie taka, gdzie czasami ręce opadają, bo wpuścisz coś, co jest strasznie głupiego, coś strasznie mało twórczego, nie wymagało od ciebie nic, praktycznie zero umysłu, zero pomyślunku jakiegokolwiek. No nie wiem, czasami nagra się Jak woda gazowana jest wlewana do szklanki i tak bzyczy, jakiś do tego się motyw zrobi i po prostu ma to full wyświetleń. A czasami jest tak, że ktoś powie naprawdę fantastyczną myśl, fantastyczną i tam jest wyświetleń, nie wiem, 200 w porywach góra. I to jest właśnie wtedy przykre i osłabiające. Ale nie mówię po to, żeby się osłabiać, tylko oczywiście po to, żeby próbować działać i działać. Jak długo będzie TikTok i czy rzeczywiście spotka się z takim przyjęciem na jeszcze większą skalę? Pewnie tak. Wszystko zapowiada się, że tak, dlatego że ta społeczność cały czas rośnie. Osłabiające jest to, że ludzie tam głupoty też nagrywają, że nagrywają rzeczy też niebezpieczne. To jest osłabiające, niepokojące i tak dalej. Ale jak w każdym medium mamy, słuchajcie, dobre rzeczy i złe. To od ciebie zależy, co wybierzesz. Mam nadzieję, że wybierzesz dobre rzeczy. Czyli Jacek Makowski. Pozdrawiam, cześć.